Wszechstronny z natury, tak jak Renault Arkana oraz zaawansowane technologicznie czasoprzegi Atlantic to ciągle.
Jest twoim przyjacielem na całe życie. Rzucaj go po świętach.
Kampania społeczna burmistrza.
Dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
W obsłudze i bezpieczny. Na przykład Chromebook Acer.
Od poniedziałku do środy.
Po każdym party.
W większości przypadków problem nadwrażliwości nie znika z wrażliwością. Rekomenduję codzienne stosowanie pasty sensoryjnej.
They are the
Potem gepard mógłby 100 km na godzinę w niecałe 3 sekundy. Atuty, by imponować szybkością i zwinnością.
They are biologically engineered for speed.
Dzieliły się nieco ponad 8 milionów lat temu. Są w tej klasyfikacji drugie.
They're very
Te dwa gatunki. Jak w samochodzie wyścigowym o szybko kurczliwe włókna mięśniowe w tylnych łapach pomagają elastyczny kręgosłup, działający jak sprężyna.
Fast twitch muscle fibers that allows them to retain their strength and ultimately when it comes to to high rates of
Poziom przyspieszenia, jaki zapewnia smukła sylwetka. Gdy rośnie zużycie energii, musimy dostarczać do organizmu coraz więcej tlenu.
A lot of the time we're really dependent on that oxygen and how fast, narrow and streamlined.
Są szybkość.
When you run that fast, catch you.
Roli. Jak każdy musi odpocząć.
12 seconds, the body shuts down. It has to be taxing situation. And really is getting into that supercar.
Znów. Coś podobnego możemy obserwować.
Driving, we're especially
Jadąc poruszamy się specjalnie zabają.
unretracted.
It's similar to like soccer.
Szybki.
The tail and at first it looks random.
Gdy biegną, faluje na wszystkie strony. Przy zawrotnej prędkości.
Decide to turn almost on a dime.
Gwałtownie zmieniają prędkość, biegnąc za...
Thomson's gazelle will take off.
Gazela Thomsona nie uci...
It's a very dramatic event.
Widać choćby bielik amerykański, sokół wędrowny jest niewielki.